Dystans 1800 metrów i konie ruszyły. Kto tam poprowadzi? Tutaj w środku Gary Wells. On idzie na front. Blisko jest, ale tutaj bardzo blisko jest Lucky Julian i blisko także Son of Jameson. Te trzy konie. Stawkę zamyka Whiplash. Z tyłu również, a to z tyłu to jest Lucky Julian. Tutaj z przodu Iris Bloom na drugim miejscu. Zatem Gary Wells, Iris Bloom i do przodu przesuwa się Pianissimo. Tutaj zacięta walka o te czołowe miejsca, ale Gary Wells prowadzi. Gary Wells, Iris Bloom, blisko jest Son of Jameson. Blisko jest także Pianissimo, za nimi Trojan. Lucky Julian jest przedostatni. Ostatni Whiplash, który odpada od stawki, nie może tutaj utrzymać tempa. Na razie Gary Wells prowadzi. A za nim Pianissimo, siódemka w mocnym posyle, Iris Bloom. I tam zbliżył się do czoła stawki Son of Jameson. On w tej chwili jest trzeci blisko. Stracił trochę Lucky Julian tutaj do czołówki, on będzie musiał na prostej odrabiać stratę. Na prostą wyprowadzi jednak Gary Wells. Gary Wells od pola będzie atakował go Son of Jameson. Gary Wells, Son of Jameson. Te dwa konie walczą o zwycięstwo. Przy kanacie tam dalej przepycha się jeszcze Lucky Julian. Gary Wells. 350 metrów przed celownikiem jest pierwszy i galopuje dość dynamicznie, ale próbuje go jeszcze atakować Son of Jameson. Jeszcze 200 metrów do celownika. Gary Wells prowadzi, ma przewagę. Ta przewaga cały czas rośnie. Gary Wells lekko, swobodnie wygrywa ten wyścig. Drugi będzie Son of Jameson, a na trzecie miejsce finiszuje Lucky Julian.